Cześć, z tej strony Solosz. Eee, dzisiaj chciałbym pokazać Wam grę, jaką jest War Thunder. Jest to gra podobna do World of Tanks, nie wiem, czy graliście coś takiego. Eee, ta gra różni się tym, że według mnie ma fajniejszą grafikę i będziemy mogli tak samo w tej grze poruszać się samolotami, nie tylko czołgami, jak w tamtej części gry. Gra wykorzystuje y, bardzo mocno nasze karty graficzne, także ma, ma też bardzo bogate menu, dzięki temu możemy ingerować w grafikę, możemy grać na medium, low, czy ktoś ma bardzo mocny komputer, możemy sobie włączyć y, mocniejsze detale. Dzięki temu gra wygląda naprawdę rewelacyjnie. W tym momencie chciałem wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda od hangaru, jak tu się poruszać w menu, o co tutaj chodzi. No i to zaczynajmy. Na początku, kiedy zaczynacie grę, logując się, bo grę można ściągnąć za darmo ze strony internetowej war thunder bodajże kropka com i po zainstalowaniu, wchodząc do gry, mamy w tym miejscu, mamy tylko jedną samolot lub czołga. Tutaj możemy sobie na początku gry wybrać, czy chcemy grać samolotami, latać, czy, czy jeździć czołgami. Oczywiście można to, za każdy, cały czas można to zmieniać, także możemy raz pograć sobie trochę samolotem, trochę czołgiem. Natomiast punkty będą nam się sumować i dzięki temu będziemy mogli kupować i odkrywać nowe czołgi lub samoloty. W tym momencie ja już trochę pograłem na tej grze. W tym momencie posiadam pięć sześć czołgów, mniej więcej tak to wygląda. Tu mam po kolei ułożone. To jest coś takiego, że kiedy trwa rozgrywka i kiedy mamy, mając więcej czołgów, tak jak ja tutaj mam w pasku, kiedy trwa rozgrywka i zostaniemy rozwaleni przez przeciwnika, to nie musimy od razu wchodzić do hangaru z powrotem, czyli jakby kończyć rozgrywkę, tylko tyle, ile mamy czołgów, zależy jeszcze jak jest u-, u-, utworzona gra. Czyli na przykład ja w tym momencie, mając trzy cztery czołgi, po prostu kiedy zginę, mogę grać następnym czołgiem. Także to jest bardzo fajne. Czołgi możemy upgrade'ować, modyfikować na różne sposoby. Możemy dodawać mu uzbrojenia ofensywne, jakieś tam działka, poprawiać gąsienice, czy zawieszenie, filtry. Jeśli chodzi o uzbrojenie, to też tam możemy różne rodzaje amunicji sobie upgrade'ować. Na przykład jakieś tam, które przebijają bardziej pancerz, które są bardziej penetrujące i tak dalej. Tak samo szybkość obrodzenia się, obracania się wieży i tak dalej. No i wchodząc sobie tutaj w każdy z osobna z czołgów, możemy coś takiego sobie robić. O tutaj, o modyfikacje. Czołgi możemy tak samo malować na, na różne rodzaje e, kamuflaży. Tam według niektórzy mogą jakieś grafiki robić na czołgach lub coś w tym stylu. Czołgi kupujemy tutaj. Aha, wcześniej zapomniałem powiedzieć, że na początku wybieramy sobie państwo, którym chcemy grać. Każde państwo ma inne czołgi, ma inne samoloty. Yy, W tym momencie, w tym oknie możemy sobie po prostu wymyślać lub wymyślać różne czołgi. Znaczy odkrywać. Jeżeli przejdziemy jakąś misję, dostajemy punkty i za te punkty, tu mam punkty, to są różne rodzaje właśnie walut w grze. Jeśli chodzi o tą walutę, no to niestety ona jest płatna. Na początku dostajemy bodajże chyba dwieście punktów i później za te dwieście punktów możemy przyspieszać jakby upgrade'y i tak dalej. No i te punkty dostajemy, e, jeśli chodzi te co pokazuję, dostajemy podczas walki. W zależności ile rozwalimy czołgów e, i tak dalej. E, jeżeli chodzi o odkrywanie e, czołgów, tak jak tutaj w garażu, lecimy po kolei w dół. W tym momencie e, budujemy się czołg, czy budujemy się, odkrywa mi się. No podejrzewam, że za jeden dwa dni, w zależności też jak będę grał, on mi się odkryje, wtedy będę mógł go kupić, no i tam ewentualnie będę mógł go upgrade'ować. Każdy czołg, który tutaj mamy mniej więcej z tych wszystkich, możemy sobie wziąć jazdę testową, czyli yy, jak chcemy zacząć sobie jakiś z wyglądu czołg, wystarczy, że weźmiemy sobie podgląd, natomiast nasz czołg się pokaże tutaj, jak on mniej więcej wygląda, możemy go obejrzeć. I tak samo możemy wziąć jazdę testową, zobaczyć jak się prowadzi, jak się strzela yy, i tak dalej. No nie? Dzięki temu będziemy wiedzieli, jaki czołg sobie odkryć w przyszłości. No i tak to by mniej więcej yy, wyglądało. Yy, jeżeli chodzi o samolotnictwo, mniej więcej wygląda to tak samo. Tak samo odkrywamy sobie czołgi, te, yy, przepraszam, samoloty. W tym momencie mam ten w trakcie badania, zapauzowałem sobie, ale później z czasem mamy ich coraz więcej. I jedno mamy na przykład lepsze działka, czy jakieś tam mocniejsze, lepszy pancerz i tak dalej. No to wiadomo jak to jest, no nie? Im wyżej, tym lepiej. No i tak to mniej więcej wygląda. Ja osobiście wolę grać czołgami, jakoś lepiej mi się gra i no i mniej więcej tak to wygląda. Dobra. Jeżeli by chodziło o poruszanie się o menu, tak mniej więcej jak tutaj to wygląda, opisałem Wam jak upgrade'ować, kupować, yy, malować, tuningować czołgi. Natomiast jeżeli chodzi o walki, mamy tutaj różne rodzaje walk. Sobie tutaj wybieramy tam bitwy zręcznościowe, pancerne, realistyczne bitwy pancerne, symulacje bitwy pancerne. Ja osobiście gram cały czas na zręcznościowych bitwach pancernych. Na innych bitwach realistycznych czy coś w tym stylu możemy sobie wybierać, yy, czy wybierać sobie. W zależności od rozgrywki, yy, rozgrywka się różni tym, że na przykład grając na zręcznościowych bitwach pancernych, yy, widzimy przeciwnika na czerwono. Na przykład my jesteśmy niebieską drużyną, widzimy go na czerwono. I wiadomo, gdzieś tam daleko sobie jedzie, widzimy coś na czerwono, gdzieś tam wyjeżdża, strzelamy. Natomiast w innych rozgrywkach, po wyłączaniu właśnie tej pomocy, nie widzimy przeciwnika, nie mamy go podświetlonego, że gdzie on jest. Także po prostu musimy Po omacku lub po prostu jak dostrzeżemy przeciwnika, do niego strzelać. Nie mamy tego ułatwienia, że po prostu go widzimy na czerwono i na, ma-, czyli i na mapie zazwyczaj i, y, przed sobą i wtedy możemy do niego strzelać, no nie? Po lewej stronie bitwy mamy bitwy powietrzne. To są już, jeżeli gramy samolotami, a po prawej, jeżeli gramy czołgami, no nie? Eee... No i tak to mniej więcej wygląda. Na, w drugim filmiku chciałem wam pokazać mniej więcej, jak wygląda rozgrywka. Wybiorę sobie jakąś tam walkę i, i sobie zobaczymy, jak to wygląda. Wybieramy sobie na przykład bitwę pancerną. To pierwsze. Do boju. No i czekamy na użytkowników. Także do zobaczenia w następnym filmie, w którym wam pokażę mniej więcej, jak wygląda bitwa i tak dalej. Także do zobaczenia. Cześć!